Cześć wszystkim, witajcie na naszym kanale. Dzisiaj trochę nietypowy odcinek, bo zobaczcie, nagrywamy go na dworze, dlatego że teraz wracam ze sklepu i udało mi się bratu wymacać Neon Blasta. Zrobiłem taką niewielką dziurkę. Chyba widać, że to on. Tutaj jest mój Neon Blast. Ja ogólnie miałem 3 Neon Blasty, ale dzisiaj udało mi się wymacać jednego. Proszę bardzo, jest Neon Blast. Tutaj jeszcze mi się udało kulę do kręgli wymacać srebrną. Do tego taką lodówkę, takiego pączka i taki toster. Do tego dwa takie, zapomniałem jak one się nazywały, te auta. No i tutaj w środku mamy Neon Blasta. Widać nawet, bo żadna figurka chyba nie ma takiego żółtego koloru. Porównajcie sobie. Teraz raz, dwa. My idziemy do domu i zobaczymy reakcję mojego brata na Neon Blasta. I on jeszcze nie wie, że my nagrywamy. Także no zobaczcie, tutaj sobie jeszcze wam pokażę, żeby nie było, że ta saszetka jest otwarta. Proszę bardzo, nie jest nigdzie otwarte, tutaj nie, też nie jest, proszę bardzo. Jest szczelnie zamknięta, mogę sobie ją nawet tak zrobić. Proszę bardzo, nic się nie dzieje. Także idziemy mu ją wręczyć i zobaczymy, jak zareaguje. Także za chwilę się widzimy.
Cześć!
Cześć! Dzisiaj Kornel będzie otwierał taką saszetkę. To jest ta saszetka, proszę bardzo, proszę otwieraj. Ciekawe, co trafi.
Ale nie możesz patrzeć.
Dobra, ja się odwracam. Ale ty się nie obracaj, tu żeby widzowie widzieli. No, otwieraj.
Czekaj.
Może ci, czekaj, pokażę ci z której strony. Tutaj się przedziera, tutaj o. Co to jest? Co to jest?
Nie.
Pokaż, co żeś trafił. Kto to jest?
Nie wiem.
No to otwórz. No otwórz. No otwórz.
Yeah!
Kto to jest?
No! Nie wierzę, Neon Blast! Udało mi.
Yeah! Zobaczcie! Udało mu się trafić Neon Blasta. Ale super! Ja!
On jest ultra rzadki.
On jest ultra rzadki, no.
Czekajcie.
Chodź, coś zobaczyć mam.
Zaraz.
Małą pizdę babcia ze mną się bawiła.
Neon Blast Ultra Rare. Także ja kończę. Jedynie co Wam jeszcze mogę pokazać. Pokażę Wam moją kolekcję. A nie, mam ją w nerce. Czekajcie chwilkę. Pokażę Wam. Moja kolekcja Thingsów. Tutaj mam na przykład Volta.
Pokaż. Obejrzymy tego Neon Blasta.
Profesora
No.
K jeszcze takie okręgla jakieś tutaj mam jeszcze. Kornel się cieszy tutaj. Powiem Wam tak jeszcze. Za niedługo będzie gruby odcinek, bo idzie mi właśnie paczka.
Bo ja jest.
Powiem Wam, że cały karton czegoś zamówiłem, także ja kończę. Widzicie, brat się bardzo ucieszył, tu nic nie było ustawione, to było wszystko macane. Także ja kończę, trzymajcie się, no i cześć.